Bardzo serdecznie, ja jestem mister Dawid trzydzieści pięć dwanaście. Właśnie skończyłem sobie musić tutaj pole pszenicy na moim pierwszym odcinku z Farming Simulator szesnaście. Będzie to seria mm, Let's Play, taki sezon. Tak szczerze to pierwszy raz gram, mm, odpaliłem tę grę i w ogóle coś robię na niej. Mm, akurat w szesnastce, bo nie miałem jeszcze z nią w ogóle styczności. Mm. W czternastkę grałem i we wcześniejszą wersję też. Ale z tego co widać, to ta z nich jest najfajniejsza. Tam sobie gdzieś cofniemy, żeby go postawić. Dobrze. Już buraczki sobie już sprzedałem większość. Została jeszcze tona osiemdziesiąt. Ym, teraz sobie doładuję jeszcze trochę pszenicy z silosu. To jest też głupie, bo w silosie są buraki i ziemniaki. Przecież to jest nierealne nawet. Pszenica chyba ostatnia. Dobrze. Nie wiem, gdzie on mi tutaj jedzie. Żebym jeszcze wiedział, jak go zatrzymać tutaj. Mhm, dobra. Muszę obczaić tę grę. To będzie taki wstęp dla mnie. Muszę coś się nauczyć z tej gry. Ym, Price. Um, pszenica jest teraz najdroższa w in, czyli w barze. W restauracji. Dobra. Tylko teraz tak, gdzie jest jeszcze ta restauracja? Tutaj jest, dobra. Gość nam pojedzie zawieźć do restauracji. To też jest właśnie bardzo fajne to. To bo pracownik idzie z problemem, kasa leci, ale ale my możemy się zająć czymś innym. No ja w tym przypadku teraz nie mogę się niczym zająć innym. No bo nie mam innych maszyn, ale gość zawiezie. To jest bardzo dobre rozwiązanie. Jedzie sobie całkiem realnie. W ogóle takie tam zarąbiście wam powiem. Obeznam się z grą, na pewno będą fajniejsze już te let's playe. Ciekawsze, będę więcej mówił. Teraz się jeszcze rozglądam, bo mm, no, szczerze mówię wam, że pierwszy raz gram. Dzisiaj pierwszy raz. Dobre jest też to, że można drzewa ścinać. Dobrze, już prawie dojechał. Są domy są całkiem inne niż w czternastce. Wszystko lepsze, fajniejsze. No, już nam sporo zjadł ten pracownik. Nie wiem, czy będziemy sobie go tak puszczać, no ale... Sprzeda nam jeszcze. Może jeszcze wróci do domu. Chyba naprawdę wróci do domu jeszcze. Ale nie, nie, nie. Ja dziękuję, bo... Ja sam wolę wrócić sobie.
Dobrze. Bania u cygana, bania u cygana. Ha, ha, ha. Tak, co ja wam tutaj więcej opowiadać? Nie wiem, odcinki będą trwały, no zależy, no ile będę mógł nagrywać. dwadzieścia, dziesięć, osiem minut. Teraz już nagrywam sześć minut. Nagrywam programy, programem y, Mobizen. Według mnie najlepszy program, taki no, non-root, nie? Bez roota. Do nagrywania na Androida. Co jeszcze? Gram na telefonie marki Samsung. Pozdrawiam y, Leto Gaming. Możecie zasubskrybować jego kanał. Gra w Minecrafta. We FNAFa gra jeszcze, co on tam jeszcze? W Akinatora gra. Znaczy, gra w różne gry, ale tylko te są na YouTubie. To bardzo się nie interesuje, nawet nazw nie umiem dobrze wymawiać, bo ja to tam za tymi zagrami to bardzo się tam nie lecę na, na Androida, wolę gry na P C. Na przykład gram w Farminga piętnastkę na telefonie. Trochę daleko są te skupy od, no ale warto przejechać. Tutaj jak widzimy mamy biogazownię. Nie wiem, czy jedziemy okrężną drogą, czy jakoś jest jakaś krótsza, ale dobra, już jedziemy za drogą, to niech nas już droga prowadzi. Chyba ta trawa, co tutaj jeszcze rośnie, jest nasza. Chociaż nie wiem. Dobra, mm, nie to. Ps, to. Yy, statystyk.
Nie no, pszenica już nie zostanie. Może teraz rzepak sobie wywieziemy. Yy, price. Rzepak najdroższy na chwilę obecną yy, w młynie. Nie. W porcie. Tak, w porcie, dobrze. <clears throat> Patrzymy sobie na mapce, gdzie port. Tutaj mamy port. Dobra, to jedziemy do portu z rzepakiem. Teraz tak, trochę sobie powywozimy coś. Kolejne odcinki już jak powywozimy, już będziemy siać, coś obrabiać. Na pewno już będą ciekawsze odcinki. O, się, trochę mi się przejechało za daleko. dziesięć minut już nagrywamy. Dobra, jedziemy. Na razie jeszcze jadę sobie z G P S-em, że tak powiem. Z mapą, jak się obeznam, to na pewno już tak nie będzie. Tego już chyba nie da powiększyć. W innych wersjach się dało. To już nawet fajnie, bo jak się da powiększyć na maksa, to znowu zasłania się cały ekran. Według mnie ta wersja jest na, na, na pewno jedną najlepszą wersją z tych wcześniejszych na Androida, ale fajna jest, nawet bardzo mi się podoba. Tylko na przykład yy, jak młóciłem pole pszenicy pierwsze, to na kombajnie wyskakuje już, jak już jest pełny kombajn, wyskakuje taki czerwony wykrzyknik. To też jest, nie wiem czemu to tak jest dodane. Według mnie nie powinno tego być, bo to każdy powinien się interesować kombajnem, czy już jest pełny, czy, czy nie. Ale wykrzyknik wyskakuje, to też takie nierealne. Ktoś w płot wjechał, jak widzieliśmy. Krzywy, cały. O, ale stłuczka. Na pewno sobie zmienię traktor, jak trochę kasy uzbieram. Będę miał dwa. Ten i dokupimy coś większego.
A ile w ogóle kosztuje? dziewięćdziesiąt osiem kosztuje Stayer. Potem mamy Sejma. Sama. Hmm. sto sześćdziesiąt dwa Pumę. Najdroższy kosztuje trzysta czterdzieści. To niedrogo, niedrogie są znowu tak bardzo. Muszę się jeszcze obeznać z tą grą, bo z tym z całym sterowaniem i ze wszystkim, bo mogę się przyzwyczaić. Zawsze grałem, no, skręcałem ruchami telefonu, ale trochę głupio to wygląda, bo jak skręcam właśnie tymi ruchami, to się ekran się zmienia i na filmie to strasznie brzydko to wygląda. Tak się o sto osiemdziesiąt stopni się przekręca. Głupio to tak. Myślę, że już trafię bez, bez mapy. Wywieziemy sobie jeszcze jęczmień. I kupię sobie nowy traktor. Jeżeli już nam starczy. Już mamy osiemdziesiąt sześć tysięcy. Nie wiem, czy za coś nam wpadło. To osiemdziesiąt sześć? Nie było siedemdziesiąt sześć czasem? Nie wiem. Nie, nie, przy, nie przypatrywałem się dokładnie. Też fajne maszynki wzięte z L S A piętnaście. Ciekaw jestem, czy jeszcze da się podpinać przyczepy. Dwie tutaj do siebie. Bo też nie wiem nic na ten temat. Może teraz sobie wywieziemy kukurydzę. Jest tu w ogóle jęczmień? No zawsze było, teraz nie ma jęczmienia. O, nie ma jęczmienia. No to... Coś tak właśnie... Zawsze był jęczmień. Przynajmniej tak mi się wydaje. Była pszenica, kukurydza, trawa i rzepak. Ty, to nie wiem. Nie, ale nie, jęczmień też był. Też był, był też jęczmień. No pamiętam, że był. Tutaj nie mam. Zastąpiony jest w ogóle jęczmień. Jest zastąpiony burakami, ziemniakami. To też jest ogromny plus, wielki plus.
Dużo pali nam ten, nam, nam ten traktorek. Będziemy mieli dwa ciągniki, będziemy milionerami, dużo kasy, to wtedy nam będzie mógł ciągniczek wozić do skupu i wracać z powrotem. Zastanawiam się, czy robić intro do właśnie tych let's play, intro z y, F S A szesnaście, czy po prostu stare intro wrzucać z L S A piętnaście na P C. Ale myślę, że będzie stare intro dodawane, chociaż nie wiem. Na razie będzie bez intra. Jak będzie, jak będzie się wam podobała w ogóle seria, spora oglądalność, to pomyślimy nad intrem. Dobra, zobaczymy jeszcze, ile kosztuje ten ciągnik, bo dziewięćdziesiąt osiem kosztuje y, Same. Nie, Steyr. Coś, nie, no to dobra, to kupimy sobie tego Steyra. Fajnie się nim nawet jeździ. Dobra, to ja sobie wrócę tym do domu. Da się tak, żeby on sam nie wrócił do domu? Chyba się nie da. Nie da się chyba. Nie da się? Albo ja jestem taki tępy, że nie umiem.
Dobrze, wiecie co? Na dzień dzisiejszy no to byłoby tyle, no. Zakupiliśmy sobie nowy ciągnik Stayer. Na kolejnym let's play już będzie agregatowanie, może coś jeszcze wywieziemy sobie może ziemniaczki, ale ziemniaki są przecież tanie jak barszcz, to nawet się ich nie opłaci wywozić. Potem pomyślimy na pewno o większym y, agregacie, o większym siewniku. Przyczepa na razie ta jest wystarczająca. Na taki areał, na, na taki areał, co ja posiadam, to. Dobrze, subskrybujcie, komentujcie. Łapka łup. Tak śmiesznie, łapka łup. Łup, łup, łup. Dobrze. Dzięki, cześć.